Witam serdecznie, Wojciech Orzechowski. Poprzedni odcinek był u Jakuba na Senatorskiej. Właśnie ta kuchnia, którą oglądaliśmy, a za chwileczkę przechodzimy do jego drugiego mieszkania, które zrobił. Te odcinki z serii Jak zrobiłem swoje pierwsze mieszkanie i dobrze zarobiłem. Możesz zobaczyć, że wielu uczestników, jak przejrzysz te filmy moje na YouTubie, robią kolejne mieszkania, trzecie, czwarte. Zapraszam do obejrzenia takich odcinków z Darkiem i Kasią z Warszawy, którzy pokazywali też już kolejne dziesiąte, jedenaste i opowiadali, jakie mieli przeboje z ekipą remontową, jak musieli ich podawać do sądu, że po czwartym mieszkaniu w depresję popadli. No różne przygody tych naszych inwestorów są. Bardzo ciekawie to wszystko wygląda. Ja w ogóle zapraszam do subskrybowania tego kanału, ponieważ w najbliższym czasie zacznie się seria nowych odcinków, gdzie uczestnicy, którzy zaczynali cztery pięć lat temu, będą opowiadać, jak to życie inwestorskie u nich wyglądało, co przez ten czas zrobili, a ja, przypomnę, prowadzę za rękę przez cały proces inwestycyjny. To nie jest zwykłe szkolenie, to jest mentoring, gdzie prowadzę za rękę, może nie wszystkich, bo nie, nie wszyscy potrzebują, może niektórzy rzadziej dzwonią, może niektórzy częściej, ale przynajmniej jestem, odpowiadam na pytania, wspieram i to jest clue całego szkolenia, całych warsztatów, gdzie uczymy się intensywnie przez miesiąc, a potem ruszasz w rynek i bezpiecznie kupujesz. Ponad siedemset zrobionych już pierwszych flipów przez uczestników warsztatów, którzy rozpoczynali, czyli ponad siedemset osób zrobiło swojego pierwszego flipa. Mamy bardzo niewiele wpadek i to takie te śmieszne wpadki, można byłoby ich z pięć czy sześć naliczyć, to jest dziewięćdziesiąt dziewięć procent sukcesów, co pokazuje, że nieruchomości są bardzo atrakcyjne i dosyć bezpieczne, ale musisz robić to z głową. Mamy czasy covidowe, gdzie jest trudno, a tu można zobaczyć, że nawet w takich czasach mieszkanie, które zostało robione przez pół roku, zysk na nim wychodzi średnio sześćdziesiąt tysięcy złotych, siedemdziesiąt i dzięki temu możemy podwajać kapitał, możemy zdążyć do swojej wolności finansowej. A my przechodzimy już do Jakuba. Jakub, zaprowadzisz nas na kolejną naszą inwestycję?
Witam serdecznie, jak najbardziej zapraszam za ścianę obok.
Super, idziemy w takim razie do Jakuba. Mamy tutaj bardzo ładną klatkę, nawet nasi architekci wnętrz mówili, że mówili, że to są jedne z ładniejszych klatek w blokach łódzkich. Jakub już nam otwiera mieszkanie, a my sobie wędrujemy. No i e, mamy teraz bardzo przestronny salon. To mieszkanie podobno jest mniejsze, Kuba, czy to prawda?
Tak, to mieszkanie jest mniejsze, to jest kawalerka, nie ma już sypialni dodatkowej, ma całe trzydzieści metrów.
Dobrze, to poprosimy włącz jeszcze wszystkie światła. Zobaczcie, że tam było więcej metrów, a jednak mniejszy, mniejszy salon i, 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 i wyglądało to troszeczkę ciaśniej, a tutaj mamy sytuację, że um, ta przestrzeń jest otwarta, jeden pokój, jedna wielka kawalerka, no i stańmy sobie w kuchni, będzie lepsze światło. Dwa słowa o tym mieszkaniu.
Dwa słowa o tym mieszkaniu. No co mogę powiedzieć? Robiłem te mieszkania równolegle, więc można powiedzieć, że potraktowałem to trochę jak jedno duże mieszkanie. Przy czym jest w innym, w innej kolorystyce, jak widzimy, są czarne meble zastosowane. Tutaj kuchnię mamy bliżej okna, więc jest widniej. Typowo dla kawalera, modnie, czarna, czarny mat. No i co, żeby się właśnie różniły te mieszkania, tak? Żeby, żeby nie były te same, chociaż beton i drewno to są te elementy, które się powielają. Myślę, że to jest takie na tyle standardowe wykończenie, że powinno się podobać wszystkim. Każdy, kto tu przyjedzie, a będzie, będą mieszkania e, przeznaczone na najem krótkoterminowy prawdopodobnie, także myślę, że goście będą zadowoleni.
Czyli robienie inwestycji pod konkret-, konkretnego inwestora, który nie lubi robić remontów, który nie chce marnować na to czasu, przychodzi, wykłada kapitał, ten kapitał będzie mu tu pracował z, wyż-, z wysoką stopą zwrotu. No, no dobra, a przy-, przyjrzyjmy się, bardzo szybko takie przeliczenie, bo to f-, fajnie sobie zobaczyć, jaka wartość dla klienta końcowa była tego mieszkania, ile on musiał zapłacić?
Za to mieszkanie musiał zapłacić...
trzysta pięćdziesiąt, czterysta?
Nie, to jest kawalerka. Za to mieszkanie musiał zapłacić całe dwieście sześćdziesiąt tysięcy.
dwieście sześćdziesiąt tysięcy, a plus miejsce postojowe, czy nie?
Plus miejsce postojowe, czyli dwadzieścia osiem za, za miejsce postojowe.
Ile? Czyli trzydzieści, czyli tam załóżmy, że jego to kosztowało dwieście, dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy.
dwieście osiemdziesiąt, dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy.
E, ale załóżmy, że on tu jeszcze coś musi sobie wstawić, zrobić, niego ta inwestycja kosztuje trzysta tysięcy, bo jeszcze notariusz, e, i tak dalej, pewnie P C C.
Tak. Dokładnie tak.
Więc załóżmy, że trzysta tysięcy i teraz mamy dwie możliwości. Za dwa tysiące na czysto. Taką kawalerkę można tu wy-, wynająć w Łodzi, czyli dwadzieścia cztery tysiące zysku rocznego.
Dokładnie. Dokładnie.
dwadzieścia cztery tysiące, masz telefon, żeby przeliczyć do trzystu tysięcy bardzo szybciutko, czyli dwadzieścia cztery tysiące dzielimy na trzysta tysięcy i dokładna stopa zwrotu nam wychodzi.
No, osiem procent.
Mamy ośmioprocentową stopę zwrotu. Patrz, jak świetnie się wstrzeliliśmy. A teraz zobaczmy inaczej. Załóżmy, że ktoś będzie tu wynajmował, wyjmij kalkulator, sto pięćdziesiąt złotych za dobę, e, taką, e, kawalereczkę w najmie krótkoterminowym. E, I załóżmy, że z tych stu pięćdziesięciu złotych będzie mu zostawać, em, sto dziesięć po wszystkich kosztach, po wszystkich, czyli sprzątanie, energia, pranie i tak dalej, załóżmy sto dziesięć. I, em, pomnóżmy to sto dziesięć razy, e, dwadzieścia dni, e, w miesiącu.
No dwadzieścia dni to wychodzi dwa dwieście, to wychodzi podobne.
To bardzo podobna kwota, ale, ale to są pesymistyczne założenia, bo gdyby się okazało, że on weźmie za to dwieście pięćdziesiąt i zostanie mu dwieście dziesięć, to dawaj dwieście dziesięć razy, e, razy tylko piętnaście dni, czyli połowa miesiąca, połowa obłożenia.
dwieście dziesięć razy piętnaście to już jest trzy, ponad trzy tysiące.
Tak. To jest ponad trzy tysiące razy dwanaście. To jest trzydzieści siedem osiemset. Podzielić na trzysta tysięcy?
To jest dwanaście i pół procent stopa zwrotu. Nasi uczestnicy na najmie długoterminowym przy bardzo dobrych inwestycjach tyle wyciągają. Zresztą sam tutaj w Łodzi stworzyłem taką nieruchomość na Kopcińskiego, która ponad dwanaście procent daje. Mamy w Bydgoszczy, która zbliża się do szesnastu procent stopy zwrotu. Tak wygląda inwestowanie w nieruchomości. No ale fajnie byłoby kupić to za gotówkę. Pewnie ten inwestor kupu-, kupuje, kupuje za gotówkę czy za, za kredyt.
Chciał oba wziąć za gotówkę, ale troszeczkę zabrakło, także jedno będzie kredytował.
Jeżeli będzie w gotówce, to patrzcie, że wszystko zostaje mu w kieszeni. Jeżeli trochę będzie posiłkował się kredytem, no to dzisiaj mamy bardzo tanie kredyty. Trudno powiedzieć, co będzie, jak stopy procentowe wzrosną, kredyt skoczy, no i wtedy może się okazać, że no wiele lat ten zysk z tego mieszkania będzie marny. Ja też tak miałem piętnaście lat temu, dlatego stwierdziłem, że szkoda marnować czasu na wynajem nieruchomości i zarabiać dwadzieścia tysięcy złotych rocznie, czy trzydzieści tysięcy złotych rocznie. Jak przez pół roku można obrócić dwoma mieszkaniami i zarobić sto dziesięć tysięcy, a jak pociągniesz tak w drugim półroczu, to dwieście tysięcy. Angażujesz załóżmy sześćdziesiąt siedemdziesiąt, a dwieście tysięcy masz zysku. Pozdrawiamy strategię mojego przyjaciela Jakuba Midla, który zachęca do tego, żeby inwestować już, kupować w kredytach i na wynajem. To już naprawdę musi to być mocno zoptymalizowane i mocno przemyślane, żeby taka inwestycja sprawiała, że Ci jeszcze będzie zostawać. No ja nie jestem leniem, więc bardzo mocno aktywnie podszedłem do działania. Uczestnicy warsztatów też podchodzą, obracamy, działamy, pomnażamy kapitał po to, żeby dojść do niezależności finansowej. Czy taki jest Twój cel?
Jak najbardziej.
Jakie masz marzenia? W jakim czasie chcesz tą niezależność finansową osiągnąć?
Jak najszybciej.
Jak najszybciej. Powiedz mi, bo Ty rozpoczynałeś warsztaty inwestowania w nieruchomości. Czy one stały się przydatne dla Ciebie? Myślisz, że one cokolwiek pomogły tutaj, gdzie ja za rękę prowadziłem przez cały proces inwestycyjny?
Nie. <laughs> Oczywiście, że tak. <laughs> Trochę trzeba pożartować. Jak najbardziej to całe te warsztaty były...
Miszka, wytnij tamto. <laughs> Żartuję, żartuję.
<laughs> Całe te warsztaty były takim motorem po prostu, który, który faktycznie to napędził.
A co takiego najistotniejszego dla Ciebie było podczas tych warsztatów?
Także
No bo mamy naukę teorii, mamy naukę liczenia, cechy nieruchomości, potem e, mamy różnego rodzaju wsparcie, e, rozwiązywanie problemów, e, gdzieś tam e, wspieranie siebie nawzajem, rozszerzenie tej wiedzy, spotkania regionalne, lidera, który wspiera. Co tutaj dla Ciebie było takiego, co sprawiło, że Ty dzięki właśnie tej formule warsztatów inwestowania w nieruchomości poszedłeś do przodu?
dwie rzeczy, myślę. Pierwsze to środowisko, czyli zacząłem się po prostu obracać w tym środowisku, zacząłem poznawać bardzo dużo przewspaniałych ludzi, którzy tak naprawdę częstowali się, częstowali radą po prostu na, na prawo i lewo, czyli kontakty.
Czyli kontakty.
A drugie to to, że tą, ta świadomość tego, że nawet gdyby coś się działo, no to jest telefon do Wojtka i sorry Wojtku, musisz pomóc. Ty to zacząłeś, także jakby, czyli ten spokój faktycznie tego, że, że nawet gdyby, gdyby była taka sytuacja, że się noga powinie, czy miałoby coś wyjść nie tak, no to jest jednak to wsparcie i to, ten, czy ten spokój.
Niektórzy stawiają na sourcing, niektórzy stawiają na kontakty, na networking. Myślę, że u nas jest to na bardzo wysokim poziomie rozwinięte, ponieważ w każdym województwie mamy swoją społeczność, która spotyka się systematycznie. Bywałeś na takich spotkaniach?
Tak, jak najbardziej.
Co z takich spotkań najlepiej wyniosłeś?
No przede wszystkim kontakty, no ale też i wiedzę, dzięki której mogłem zrobić te mieszkanie.
Wiedzę i kontakty, bo mamy dodatkowe wykłady, ale też właśnie można poznawać dekoratorów wnętrz, ekipy remontowe, innych uczestników, kapitałodawców, osoby, które cały proces ten inwestycyjny wspierają, pomagają.
Dokładnie.
To jest niesamowita siatka kontaktów. No to przechodzimy jeszcze po całym mieszkanku. Wejdźmy tylko do łazienki, bo tego jeszcze nie mieliśmy. No i zobaczmy, jak tutaj ta łazieneczka została zrobiona. No też dosyć podobnie. Płytki troszeczkę inny odcień, inny kolor. Mamy tutaj też prysznic, trochę inne rozwiązanie, ale bardzo przyjemnie poprzełamywane drewnem, kolorem właśnie takim drewnem czy drewnopodobnym. Biel dominuje, więc mamy no tutaj jeszcze miejsce na szafę. No i fajny, duży salon, więc pod wynajem krótkoterminowy jak najbardziej wszystko powinno nam się spiąć. Dziękujemy Ci, Kuba, za ten poświęcony czas. Życzymy wielu sukcesów. No i mam nadzieję, że gdzieś na kolejnej inwestycji jeszcze się spotkamy.
Jak najbardziej. Do zobaczenia.
Czy chcesz coś dodać na koniec?
Chciałem Ci serdecznie podziękować.
A, dziękuję Ci serdecznie. Super, dziękujemy serdecznie, jeszcze raz pozdrawiamy. Koniecznie zasubskrybuj kanał. Jeżeli byś był zainteresowany warsztatami, wejdź koniecznie na moją stronę wojciech orzechowski kropka p l, wypełnij ankietę, podeślę informacje i też przeprowadzę Cię za rękę przez cały proces inwestycyjny. Pozdrawiam.
Pozdrawiam również.